Jeżeli dotarłeś tutaj, to nie przypadek. Są wiadomości, które czas skrywa, a wszechświat wybiera dokładny moment, aby je ujawnić. Weź głęboki oddech. Aniołowie stróże przyprowadzili cię do tego momentu i wiedzą dlaczego. Bóg wzywa cię, abyś usłyszał coś, co dotknie ciszy w twoim wnętrzu. Nic, co czujesz, nie jest na marne. Nic, co przeżyłeś, nie poszło na zmarnowanie. Wszystko ma cel, nawet to, co bolało. Ta wiadomość to lustro, oddech, znak. Zanim przejdziesz dalej, powiedz mi w komentarzach, skąd teraz oglądasz. Czujesz coś w powietrzu, delikatną, niemal niedostrzegalną, ale prawdziwą energię. Czy to czujesz? To jak gdy wiatr dotyka zasłony i przez chwilę wydaje się, że świat oddycha razem z tobą. Ktoś myśli o tobie w tej chwili, nawet jeśli duma zbudowała mury między wami. Ta osoba nosi wspomnienia, które wciąż pachną. Czasami próbuje zapomnieć, ale serce nie słucha. Bo serce ma swój własny sposób na pamiętanie. Przechowuje dźwięki, ciszę i małe gesty, które nie znikają. Jest coś niedokończonego, jak strona, której los nie pozwolił zamknąć. Wszechświat porusza niewidzialnymi nitkami. Bóg obserwuje drogi, które się oddaliły, ale wie, że dystans nigdy nie jest pełny, kiedy istnieje prawda. Czujesz to wezwanie w piersi, echo, które płynie z daleka, ale mówi bezpośrednio do teraz. Ta osoba wciąż kroczy z twoją energią przyklejoną do myśli. Nawet jeśli zaprzecza, nawet jeśli cisza próbuje to ukryć, tam jest coś żywego. Czy znasz to uczucie, gdy czas zatrzymał się przy wspomnieniu? Tak właśnie ta osoba się czuje, gdy myśli o twoim imieniu. Jedna chwila się powtarza, jak film, którego serce nie chce zakończyć. Ta osoba widzi cię w znakach, w piosenkach, w słowach wypowiadanych przez obcych, w prostych detalach. A każdy znak to jak iskra, która ponownie zapala to, co duma stara się zgasić. Anioły stróże pokazują tej osobie obrazy, które zwykłe oko nie dostrzega. Czasami to są powtarzające się sny, nagłe poczucie obecności lub impuls, by rozpocząć rozmowę i zrezygnować w ostatniej chwili. To wszystko jest wezwaniem od wszechświata. Jest coś, co wymaga uzdrowienia i to nie dotyczy tylko was. To jest wewnętrzne. Ta osoba zmaga się z własną wrażliwością, ponieważ boi się tego, co czuje. Duma jest zbroją, ale nawet zbroja rdzewieje, gdy pada deszcz żalu. A ostatnio w sercu tej osoby pada dużo deszczu. Próbuje się zająć, rozproszyć, iść do przodu. Jednak w głębi duszy tym, co najbardziej ciąży, jest pustka. Pustka, która ma kształt tego, co przeżyliście. Ty, być może nie zdając sobie z tego sprawy, wciąż wysyłasz światło. Nawet w ciszy istnieje częstotliwość, która dociera do tych, którzy tego potrzebują.
Bóg słyszy to, co serce nie potrafi wyrazić słowami, a wszechświat działa w milczeniu, przearanżowując spotkania, oczyszczając to, co musi być zrozumiane. Energia między tobą a tą osobą zmienia się. Kiedyś był chaos, cienie, opór. Teraz pojawia się jasność, wciąż nieśmiała jak pierwszy promień świtu. Duma zaczyna ustępować, świadomość budzi się powoli, a to, co spało, zaczyna chcieć mówić. Ta osoba tęskni za tym, co było proste, za spojrzeniem, które nie oceniało, za rozmową, która przynosiła spokój, za uściskiem, który zatrzymywał świat. I ta tęsknota nie dotyczy tylko przeszłości. To wspomnienie, którego wszechświat używa, by na nowo rozbudzić prawdę. Bóg działa w niewidzialnym, a niewidzialne jest miejscem, gdzie rodzą się największe cuda. Anioły stróże stawiają przed tą osobą lustra. Sytuacje, które pokazują, jak bardzo próbowała uciec od samej siebie, próbując uciekać od ciebie. Jednak nie ma możliwości ucieczki, gdy uczucie jest prawdziwe. Być może próbowałeś zrozumieć, dlaczego tyle milczenia. Dlaczego ta osoba się zamknęła, wybrała dystans, dumę, sztywność. Odpowiedź jest delikatna, ponieważ jest strach. Strach przed zbyt intensywnym odczuwaniem. Strach przed utratą kontroli. Strach przed oddaniem się, a potem rozczarowaniem. Ale miłość, ta prawdziwa, nie wymaga kontroli. Ona tylko wymaga oddania. I właśnie tego uczy teraz wszechświat. Ta osoba uczy się przez nieobecność, wartości obecności, przez dystans, wartości dotyku, przez ciszę, ciężaru słowa, które nie zostało wypowiedziane. A ty może zastanawiasz się, czy wciąż jest droga, czy jest coś, na co warto czekać. Wszechświat odpowiada, jest czas na to, co jest szczere. Jest nowy początek dla tego, co było prawdziwe. Bóg nie gasi tego, co sam zapalił. A jeśli to, co przeżyliście, narodziło się z prawdy, czas nie będzie końcem, będzie pauzą. Pauzy są potrzebne. Uczą, dojrzewają, oczyszczają to, co było mętne. Rośniesz duchowo, nawet jeśli tego nie zauważasz. Ból, który teraz czujesz, jest w rzeczywistości narodzinami czegoś nowego w tobie. To dusza rozszerza się, ucząc się kochać bez uzależnienia, bez błagania, bez umniejszania siebie. A wiesz, co jest najpiękniejsze? Kiedy twoje światło staje się mocniejsze, wszechświat odpowiada. Wszystko, co wibruje w prawdzie, wraca, nie po to, by się powtórzyć, ale by się przekształcić. Nie musisz biec za tym. Wystarczy, że pozostaniesz w wierze, nawet w środku ciszy. Anioły prowadzą każdy krok, każdą myśl, każdą noc, w której modlisz się o odpowiedź. Nic nie jest stracone. Coś porusza się w niewidzialnym, nawet jeśli świat wydaje się zatrzymany. Bóg szepcze do obu serc. Wciąż jest czas, a Jego czas nigdy nie zawodzi. Ale przed ponownym połączeniem nadchodzi przebudzenie.
I to przebudzenie już się zaczęło. Ta osoba czuje dyskomfort kogoś, kto nie potrafi już uciec od własnej prawdy. Duma zaczyna wydawać się mała w obliczu miłości. I stopniowo cisza staje się zbyt ciężka do zniesienia. Wszechświat prowadzi wszystko ku ponownemu spotkaniu, niekoniecznie natychmiastowemu, ale nieuniknionemu. A gdy to się wydarzy, zrozumiesz, że każda łza miała sens. Nic nie poszło na marne. Czy czujesz tę energię też? Zostaw w komentarzach słowo, które podsumowuje to, co w tobie teraz wibruje. Bo wszechświat odczytuje to, co serce pisze. Jest coś gęstego w powietrzu. Ciężar, który nie jest złością, ale milczeniem. Rodzaj milczenia, które mówi więcej niż 1000 słów. Czujesz, że coś zostało niedokończone. Rozmowa, która nigdy się nie odbyła, spojrzenie, które nie zostało podtrzymane do końca, a ta pusta przestrzeń między wami została zajęta przez dumę. Duma jest jak cień, który kładzie się na miłości. Nie niszczy od razu, tylko chowa światło. I właśnie to ta osoba zrobiła. Rzuciła cień tam, gdzie było blask. Zamknęła okno, ale światło nadal próbuje prześwitywać przez szczeliny. Bo kiedy uczucie jest prawdziwe, nawet cień nie jest w stanie go zgaszyć. Ta osoba próbuje przekonać siebie, że jest wszystko w porządku. Uśmiecha się na zewnątrz, ale w środku jest wir emocji. Są niezagospodarowane słowa echem w myślach, są małe żale, jest tęsknota przebrana w obojętność. I co najciekawsze, wszechświat nie pozwala zapomnieć o tym, co jeszcze musi zostać uzdrowione. Bóg ma tajemnicze sposoby prowadzenia serc. Pozwala na milczenie, ale nigdy na całkowite porzucenie. Ta osoba czuje twoją nieobecność jak ktoś, kto tęskni za powietrzem. Próbuje oddychać, ale powietrze już nie jest takie samo. Są noce, w których myśli stają się ciężkie. Duma próbuje powiedzieć, już nic nie czuję, ale ciało reaguje inaczej. Pojawia się wspomnienie, dreszcz, sen, w którym twoje imię jest szeptane. Anioły stróże pokazują subtelne znaki, przypadki, niespodziewane spotkania, powtarzające się liczby, stare piosenki, które wracają znikąd. I wszystko to ma swój cel – złamać opór. Czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś się oddalił z powodu strachu, a nie z braku miłości? Dokładnie to się tu dzieje. Ta osoba chroni się za murem, który zbudował sam strach. Ale strach nie jest przeciwnikiem miłości. Strach jest dowodem na to, że miłość istnieje i jest zbyt wielka, by ją zignorować. Jest jednak wewnętrzny konflikt. Ta osoba czuje się winna, że pozwoliła na utratę czegoś pięknego, ale jednocześnie obawia się, że nie będzie w stanie udźwignąć ponownego spotkania. Są stare rany, które wciąż bolą. A duma pełni rolę kulawy podpory, tarczy, wymówki. Jednak wszechświat jest cierpliwy.
Nie rezygnuje, aż serce się podda. Bóg przygotowuje lustro ujawnienia. Wkrótce ta osoba stanie w obliczu czegoś, sytuacji, rozmowy, znaku, co zmusi ją do skonfrontowania się z tym, co próbowała zaprzeczyć. I gdy to się stanie, prawda rozleje się. Nie będzie sposobu, aby udawać, że nic nie miało miejsca. Możesz czuć zmęczenie, chęć odpuszczenia, pójścia dalej. I to jest w porządku, bo odpuszczenie to nie rezygnacja. Odpuszczenie to zaufanie. Zaufanie, że to, co prawdziwe, znajdzie drogę powrotną, a to, co nie jest, wiatr zabierze. Ale jest coś, czego wiatr nie zabrał. Duchowe połączenie. Ta osoba wciąż czuje twoją energię jak latarnię w ciemności. Nawet kiedy próbuje podążać innymi ścieżkami, coś przyciąga ją z powrotem w myślach. To jak cicha modlitwa, która echem odbija się po obu stronach. I wszechświat słyszy. Anioły stróże teraz silnie działają, rozwiązując emocjonalne blokady, które uniemożliwiały odkrycie prawdy. A gdy duma zacznie się rozpadać, przyjdzie klarowność. Klarowność, która może na początku boleć, ale wyzwala. Jesteś wzywany, aby pozostać w świetle, nawet w obliczu wątpliwości. Milczenie tej osoby nie jest odrzuceniem, to zagubienie. To strach przed wystawieniem się na działanie, strach przed przeżywaniem starych bólu, strach, że nie jest wystarczająca. Ale Bóg tchnie odwagę. I ta odwaga prędzej czy później pokona strach. Czy pamiętasz ten moment, kiedy zaczyna się świt, ale słońce jeszcze się nie pojawiło? To jest wasz czas. Czas przejścia. Ciemność wciąż istnieje, ale na horyzoncie już pojawia się jasność. I w chwili, gdy duma się rozpuści, prawda przyjdzie jak światło przemycane przez okno. Możesz teraz tego nie widzieć, ale pojawia się szczery żal. Nostalgia zamienia się w chęć, by postąpić inaczej. Świadomość się budzi. A kiedy świadomość się budzi, wszechświat zmienia wszystko wokół. Osoba, która wcześniej się oddaliła, jest prowadzona ku wewnętrznemu spojrzeniu, a w środku znajduje się odbicie tego, co zostało utracone. To głęboki proces duchowy i jesteś jego częścią. Dlatego nie noś winy. Byłeś lustrem, które ujawniło to, co ta dusza musiała dostrzec. A teraz lekcja jest nauczana. Duma mogła zwyciężyć przez pewien czas, ale miłość jest cierpliwa. Czeka, dojrzewa, odnajduje się na nowo, a gdy nadejdzie odpowiedni czas, ponowne spotkanie, czy to fizyczne, czy duchowe, przyniesie pokój, a nie ból. W międzyczasie wszechświat zaprasza cię do dbania o własne światło, abyś umieszczał kwiaty w oknach duszy, nawet gdy wiatr zamyka zasłony.
Abyś wierzył, że świt nie zawodzi. Bo świt to obietnica, a boska obietnica nigdy się nie łamie. Czujesz, że ten przebudzenie nadchodzi? Napisz w komentarzach jedno słowo, które określa, co twoje serce pragnie uzdrowić. Bo kiedy piszesz, wszechświat odpowiada. A w kontynuacji tej wiadomości, która nadchodzi, zanurzymy się w duchową objawienie, gdzie cisza przestanie być dystansem i stanie się odpowiedzią. Świt przychodzi, nawet po najdłuższych nocach, a z nim przychodzi objawienie. Wszechświat zaczyna rozplątywać węzły, które stworzyła duma. Bóg tchnie światło na to, co było ukryte, a to, co wydawało się końcem, zaczyna odradzać się w ciszy. Ta osoba czuje. Nawet jeśli nie mówi, czuje. Jest wezwanie w sercu, tęsknota, której nie da się wytłumaczyć, impuls do spojrzenia wstecz bez wiedzy dlaczego. Czas nie zatarł, jedynie uśpił uczucia. Anioły stróże pokazują znaki, małe, subtelne, ale stałe, powtarzający się sen. Muzyka, która nagle się pojawia. Imię, które wyskakuje tam, gdzie najmniej się tego spodziewasz. To wszystko jest wszechświat szepczący. Historia wciąż żyje. Bóg nigdy nie budzi wspomnień przez przypadek. Gdy coś wraca do myśli z taką siłą, to dlatego, że serce potrzebuje to rozwiązać. Ta osoba teraz przeżywa to przebudzenie, a duma zaczyna tracić na sile. Strach już nie podtrzymuje ciszy. Wszechświat przygotowuje scenę na coś nowego. Nie takiego jak w przeszłości, ale czystego, dojrzałego, szczerego. I czujesz to w powietrzu, prawda? Lekki ruch, jak wiatr zapowiadający zmianę. Ta osoba myśli o tobie więcej niż przyznaje. Bardziej niż by chciała. Bardziej niż potrafi kontrolować. A każda myśl to modlitwa w przebraniu, prośba do wszechświata o nową szansę. Bóg nie działa w pośpiechu, działa z celem. Czeka na moment, kiedy duma się męczy, a miłość staje się większa od strachu. I ten moment nadchodzi. To, co wcześniej było cieniem, zaczyna stawać się nauką. Zamieszanie zmienia się w jasność. Tęsknota zamienia się w odwagę. A serce, wcześniej zamknięte, zaczyna otwierać się na spotkanie. Nawet jeśli jeszcze w myślach. Czy wierzysz, że cisza też mówi? Bo to w ciszy Bóg pisze najgłębsze odpowiedzi. Wszechświat zgrywa serca. Nie po to, by powtarzać przeszłość, ale by uzdrowić to, co zostało zranione. Ta historia teraz należy do czasu Boga, a w jego czasie wszystko wraca w doskonały sposób. Wszechświat jest mądry. Nie zmaza historii, tylko je przepisuje z większym światłem. Byłeś tchnieniem miłości, którego ta osoba potrzebowała, by się rozpoznać. Nawet jeśli duma przeważała, lekcja pozostała, a każda prawdziwa lekcja kiedyś zakwitnie.
Nic, co pochodzi od Boga, nie ginie. Może się oddalić, zmienić swoją formę, przekształcić, ale nie znika. Ta osoba uczy się wartości tego, co kiedyś nie umiała pielęgnować. A ty uczysz się kochać, nie zatracając siebie. To jest wzrost. To jest wiara w ruchu. Cisza, która wcześniej bolała, teraz uczy. Pokazała ci, że miłość to także pozwolenie innym na swój czas, że kontrola to iluzja i że puszczenie to forma zaufania. Anioły stróże otaczają cię światłem w tej chwili. Mówią, wszystko, co było prawdziwe, powróci w nowy sposób. I ty poczujesz to. Pokój, który nie zależy od odpowiedzi. Bóg otwiera ścieżki. Zauważysz to w małych synchronizacjach, spotkaniach, wiadomościach, gestach. Nic nie będzie wymuszone. Wszystko będzie płynęło naturalnie. Życie składa się z cykli, a cykl dumy się kończy. Teraz rodzi się czas przebaczenia. Ponownego spotkania, nawet jeśli zacznie się wewnątrz ciebie. Zamknij na chwilę oczy. Weź głęboki oddech. Wyobraź sobie złoty świt dotykający twojej duszy. To światło to boska obecność mówiąca: jesteś bezpieczna. To, co należy do ciebie w prawdziwej miłości, nigdy się nie gubi. Duma mogła opóźnić spotkanie, ale nie jest w stanie go anulować. Bóg już napisał zakończenie, a w nim jest pokój. Wszechświat nie myli adresów. Wszystko, co jest twoje, znajdzie drogę do ciebie w odpowiednim czasie, w odpowiedni sposób. Żaden dystans nie zmaże tego, co prawdziwe. Prawdziwa miłość zawsze wraca w przemienionej formie jako błogosławieństwo. A gdy spotkanie nastąpi, czy z kimś, czy z samą sobą, zrozumiesz. Nic nie było karą, wszystko było przygotowaniem. Jeśli dotarłeś do tego momentu, to znaczy, że ta wiadomość była dla ciebie. Wszechświat cię przyprowadził, a anioły potwierdzają, nic nie dzieje się przypadkiem. Teraz oddech. Czy czujesz tę lekką energię, która cię otacza? To boska obecność mówi, że jesteś na właściwej drodze. Które słowo z tej wiadomości najbardziej do ciebie przemówiło? Czy to była nadzieja? Czy to było przebaczenie? Czy to było odrodzenie? Napisz w komentarzach. Kiedy piszesz, deklarujesz swoją wiarę w niewidzialne, a wszechświat odpowiada. Może twój komentarz będzie znakiem, którego inna dusza potrzebowała znaleźć. Rozprzestrzenianie światła to mnożenie cudów. Jeśli ta wiadomość miała sens, zostaw swoje lubię to. To prosty sposób na wysłanie wdzięczności do wszechświata, a on zawsze odpłaca podwójnie. Podziel się z kimś. Może ta osoba milczy, ale czeka dokładnie na te słowa. Wszechświat działa poprzez małe gesty. A jeśli twoje serce prosi, aby kontynuować otrzymywanie takich wiadomości, to zapisz się na kanał i włącz dzwoneczek. Każda nowa wiadomość będzie spotkaniem dusz w modlitwie. Zanim odejdziesz, zostaw jeszcze jedną refleksję. Czy wierzysz, że milczenie też może mówić? Napisz tę frazę w komentarzach. Będzie to twój kod wiary. Nic nie stoi w miejscu.
Nawet gdy wydaje się, że wszechświat śpi, On działa za kulisami. Nawet gdy wydaje się, że jest za późno, Bóg przychodzi w dokładnie odpowiednim momencie. Duma się rozpada, nadzieja wraca, a miłość, oczyszczona, znów zaczyna świecić. Niech anioły stróże błogosławią Twoje dni. Niech światło poranka znajdzie Cię z otwartym sercem. Niech każde słowo wypowiedziane tutaj zamieni się w pokój. Wszechświat nie spóźnia się. On tylko czeka na odpowiedni moment, aby działać.